Dzisiaj opowiem Wam o moich rysunkach, nie tylko o tej rudej w okularach, która na tej ilustracji zastanawia się, czy trafiła do Hogwartu. Oczywiście jest to Kinga z serii Największy Skarb Świata. Tu widzicie ją również w towarzystwie pewnej rysicy zwanej Urszulą. I będzie o tej rysicy. Czy wiecie, że rysie dożywają do 17-18 lat? A moja rysica już troszeczkę przeżyła samą siebie, bo ma w tym roku 25 lat. Jak to 25 lat, zapytacie, może mieć kot? No tak, że ją wymyśliłam 25 lat temu w wakacje. I tak symbolicznie 1 lipca obchodzi swoje urodziny. Z tej okazji w lipcu będziemy mieć taki niekwestionowany miesiąc rysia na moim kanale YouTube. Prezentuję Wam tutaj komiksy z rysicą, jedne ze starszych rysunków, a potem będą nowsze. I właśnie te komiksy z tego segregatora są z 2002, 2001 roku, jakoś tak. Samą postać wymyśliłam rok wcześniej. No właśnie, ona wygląda tak, jak wygląda w tych pierwszych szkicach. I wyobraźcie sobie taką historię, że Rysica miała taką swoją ocenę recenzencką, możemy to powiedzieć, że niektórzy uważali, że to jest mieszanka Gatomon i Simby z Króla Lwa. Tak przynajmniej recenzowano tą postać na stronie Digimonia, już dawne, dawne dzieje takie. Na tych filmikach pokazywane są moje postacie, nie tylko Rysica, jak i również inne z serii Największy Skarb Świata. A ja z okazji urodzin Rysicy opowiem Wam w ogóle, jak to było z moim rysowaniem. Tak powspominam sobie moje dawne rysunki. Tak jak wspomniałam Wam już na początku, pierwsze strony to były właśnie komiksy z Rysicą. Jeszcze na bloku, takie pisakami, żaden, wiecie, program graficzny, nawet niebieski długopis, co mi się raczej już teraz nie zdarza. Pamiętam, że jak rysowałam, to mieszałam kredki z pisakami, żeby to jakoś pokolorować, a potem już miałam głównie rysunki na komputerze wykonywane stopniowo z programu Paint, potem przechodziłam do innych aplikacji. Ale w tym segregatorze są tylko rysunki odręczne. Historia, tak jakby pierwszy rozdział to jest właśnie nasza Rysica, ale to wcale nie tak, że od razu rysowałam moje postacie. Wszystko zaczęło się tak naprawdę od rysowania masy innych bohaterów, w tym ze studia Walta Disneya. I na przykład nie ukrywam, że moimi faworytami były lewki z filmu Król Lew. Miałam taki zwyczaj, że lubiłam dorysowywać albo dopisywać kontynuacje znanych filmów. I na przykład Na początku lat 90. wiadomo, że mieliśmy w kinach Króla Lwa pierwszego, a potem pojawił się oczywiście w Król Lew 2. No więc co Justyna wymyśliła? Król Lew 3. No dobrze, był sobie Król Lew 3 wersja fanowska, w tym Białe Lwy. Patrzcie, teraz Mufasa Król Lew pojawiły się oficjalnie Białe Lwy u Disneya, a ja tu miałam takiego lewka, który równie dobrze mógłby robić za Kirosa po prostu w oficjalnym filmie. Ale ta lwica na przykład, którą widzieliście przez kawałek czasu, niejaka Zoja, potem wpadła do moich komiksów, bo zobaczyłam, że w sumie rysowanie fanartu nie do końca to jest takie, ma sens, bo co z tego, że wymyślę sobie fanowską wersję jakiegoś filmu, jak potem zaraz pojawi się, wiecie, film oficjalny. Więc może jednak warto skupić się na własnych fabułach i właśnie ta Rysica, o którą dzisiaj powiedzmy w tym miesiącu świętuje swoje urodziny, to był taki początek tego wszystkiego. Ale w tym segregatorze, tak podzielonym na rozdziały, oprócz oficjalnych właśnie postaci z Króla Lwa, mogliście właśnie zobaczyć te moje fanowskie. Na początku wrzucałam nowsze trochę rysunki, potem macie te starsze, więc w tym zeszycie, segregatorze są prace z lat 2002, a najwcześniejsze są z roku 97 i 6. Więc one są tutaj w tym segregatorze takie różne rysunki, gdzie lewki są. Na przykład pamiętam, że były zeszyty z Króla Lwa dość popularne i miały taki fajny wzór i one na pewno były dla mnie inspiracją. Albo na przykład jakieś poszczególne sceny z filmu, na przykład Mufasa z Zazu. Raczej nie miałam za dużo takich rzeczy, więc bardzo dużo tych lewków rysowałam z pamięci. Generalnie miałam taki zwyczaj, że oglądałam jakąś ulubioną animację, jeśli chodzi o przygody z rysunkami, i potem starałam się zapamiętać, jak dane postacie wyglądają i rysowałam je z pamięci. Przez to niektóre wersje tych postaci, które widzicie na tych właśnie rysunkach, w tym zwłaszcza widać starsze rysunki i nowsze, myślę, że widać różnicę, zwłaszcza po lewkach. O samej kresce to nie wspominam, czy o kolorowaniu, ale na przykład właśnie mogły one się różnić trochę wyglądem od oficjalnych, bo jak to się mówi, zawsze jak rysuje się z pamięci, to coś się zawsze od siebie dorzuci. Moim ulubionym medium do rysowania były zawsze chyba pisaki i kredki, ale na przykładzie lewków też widać, że jak na przykład kiedyś dostałam w szkole podstawowej, były takie książeczki PKO, co się oszczędzało, pastele dostałam wtedy, to kilka rysunków także było wykonanych pastelami. I akurat zachowało się w tym segregatorze te rysunki. Pamiętam właśnie, że miałam takie pudełko pasteli i to nie tych suchych, tylko właśnie tych takich bardziej mokrych, tak byśmy powiedzieli, i one w parę rysunków było właśnie wykonywanych w tym medium. Oprócz Króla Lwa miałam również inne tytuły, próbowałam rysować, na przykład Kosmiczny Mecz, to był, pamiętam, że postacie z Looney Tunes i Michael Jordan, słynny koszykarz, po prostu ten film, no to było coś niesamowitego dla mnie, że łączyło się sztukę animacji z oczywiście grą aktora żywego i to, wiecie, to nie zdarzało się w każdym filmie. Co ciekawe, my w polskim kinie również mieliśmy taką historię animowaną i aktorską, gdzie ojciec, który pracował w bielskim studiu animacji, to po prostu został sam, musiał się opiekować właśnie dziećmi. No i przez to te postacie, które rysował w studiu, tacy jakby chłopcy, tacy bardzo psotliwi, one po prostu te postacie ożyły w pewnym momencie z powodu dzieci, które coś tam się działo w tym filmie. Chyba nawet dziewczynka w tym filmie, pamiętam, że ze złością wrzuciła jakby folię animacyjną do akwarium, no i z tego akwarium wyskoczyły właśnie rysunkowe postaci do jakby planu aktorskiego w tym filmie. Więc to był bardzo ciekawy eksperyment i dlatego ten kosmiczny mecz tak mi się zapamiętał. Też inne animacje były Dalmatyńczyki, były na przykład Tom i Jerry, a potem właśnie takie lata 2000, 2002, widzicie tutaj kilka szkiców różnych postaci, które staną się pierwowzorami dla moich kolejnych bohaterów, których już znacie. Na przykład papuga Cleo jest wzorowana na moich papugach, które miałam w domu. Był Gwizdek i Cytryna, mieliśmy z siostrą takie papugi. One były ewidentnie pierwowzorem dla tej papugi z tego komiksu. Oczywiście miałam tam potem jakieś różne koty, jakieś psy, próby karykatur i taki sposób już powiedzmy portretowania jest już chyba bardziej typowy dla obecnie moich rysunków. No i takie rysunki, gdzie myślę, że da się już rozpoznać mnie taką do dziś, to są takie lata 2002, takie 2000 właśnie, stąd właśnie ta moja Rysica jako pierwsza postać, pod którą mogę się podpisać, jako Justyna Margielewska wymyśliła, a nie zrobiła fanarta dla kogoś, tak jakbyśmy powiedzieli. Jest taki piesek Robi, co był trochę wyjątkiem od reguły, bo to niby była postać czytanki. Pamiętam, w trzeciej podstawówce mieliśmy taką czytankę i to jest jakby ilustracja do tej czytanki, ale już rysowałam go jakby trochę po swojemu, nie sugerując się żadnymi znanymi animacjami. Stąd ten piesek był też takim powiedzmy pierwszym szkicem dla postaci znów psich, które potem będę wymyślała.
Poza tym oczywiście przeróżne jeszcze postacie, na przykład wzorowane jakimiś tam powiedzmy albumami przyrodniczymi, czy na przykład próba narysowania Pocahontas, wychodziło mi jak wychodziło, więc takie coś. No i oczywiście w pewnym momencie były jeszcze właśnie lada chwila, zanim pojawi się Rysica Urszula, no to były jeszcze kwestie animacji mangi i anime, no to stąd żarty w serii Pokemon, żeby wymyśleć coś powiedzmy swojego. Niektóre te fanowskie Pokemony możecie zobaczyć na tym wideo. I oczywiście tak to by wyglądało, jeśli chodzi o ten segregator. To są ostatnie rysunki. Nie są one podzielone, wiecie, od najnowszego do najstarszego, tylko tak tematycznie. I tu dla przykładu macie znów już dla kontrastu moje postacie. To są oczywiście kilka ujęć z filmu o Rysicy Urszuli z roku 2020, kiedy miałam 20 lat serii Największy Skarb Świata, więc z tej okazji powstała ta animacja, taka wycinankowa, troszeczkę będąca odświeżeniem filmu z 2013 roku. I gdzie właśnie mam takie właśnie, powiedzmy, że nawiązanie do tego ręcznego rysowania tych moich różnych bohaterów. Myślę, że kojarzycie tę animację, a jeśli nie, no to przynajmniej niech ona będzie też tutaj taką wspominką, jeśli chodzi o te moje przygody z rysowaniem. A wy jakie mieliście przygody? Czy też oglądaliście różne seriale, czy czytaliście książki, czy wzorowaliście się na komiksach, które kupywaliście w sklepach czy kioskach? Czy kolekcjonowaliście jakieś po prostu wydawnictwa rysunkowe, czy oglądaliście jakieś na przykład wybrane audycje w telewizji poświęcone rysowaniu, na przykład na Polonii 1, pamiętam, był taki kurs rysunku komiksowego, więc zaraz po niezapomnianych anime, które tam prezentowali, możecie również w tych komentarzach podzielić się waszymi wspomnieniami, jeśli chodzi o rysowanie. Tutaj były oczywiście takie szybkie podsumowanie, jeśli chodzi o moje takie najstarsze rysunki, które obecnie posiadam, tak żeby powspominać te swoje pierwsze przygody z rysowaniem. Która z moich postaci najbardziej Wam się podoba? Rysica, Kinga, czy ktoś zupełnie inny? I jeszcze bonusowo, patrzcie, mam tu taki rysunek, który wykonałam w liceum. Wtedy tak naprawdę zaczynałam przygodę z tworzeniem swoich animacji, bo wcześniej tak naprawdę bardziej skupiałam się na rysowaniu. Stąd właśnie ten filmik jest taki rysunkowy, a niekoniecznie o samym tworzeniu animacji. Próbuję właśnie tutaj pokazać Wam na shorts, też wrzucałam ten filmik, jak właśnie po latach odświeżam to ujęcie, powiedzmy, z tego rysunku. Możecie oczywiście napisać, która z tych postaci najbardziej Wam się podoba. Starałam się używać różnego rodzaju kredek, podobnie jak to było w przypadku rysunku z liceum.
Bo wtedy też starałam się wybierać takie kredki, które były najbardziej, powiedzmy, jakościowo fajne, ale kredki to tylko jedna strona medalu.
To nie chodzi o to, jaką markę kredek używamy. Kiedyś używałam głównie kredek szkolnych, albo jak mi się trafiły jakieś polichromos, to było super. Dzisiaj używam również kredek szkolnych, rzadko, bo rzadko, plus markery. I zdarza mi się oczywiście używać luminansów, tych bardzo fajnych kredek, o których nieraz pewnie słyszeliście w internetach. Ale nie będę tutaj rozkminiać, jakie to kredki i w ogóle. Chodzi o pomysł. Chodzi o to, która postać, która wersja rysunku bardziej Wam się podoba i możecie opisywać również swoje przygody z rysowaniem pod tym filmikiem. Jeśli te moje rysunkowe wspomnienia będą Was interesowały, to mogę Wam pokazać jeszcze moje pierwsze komiksy. Będą i fanowskie komiksy oraz, uwaga, pierwsze komiksy z Rysicą Urszulą i jej przyjaciółmi oraz takie, które rysowałam na blokach z lat 2003-2012, bo potem już się skupiłam głównie na rysowaniu animacji. W zasadzie animację tworzyłam od 2003 roku i to było, jak dobrze kojarzycie, Cyfrowe Wyzwanie albo, jak dobrze kojarzycie teraz, znacie ten tytuł jako Chimery. Chimery, Największy skarb świata, Kocie życzenie. Większość tych animacji miało swoje komiksowe pierwowzory. Jesteście ciekawi tej historii z komiksami? To będzie jakby druga część moich wspominek, pod warunkiem, że Wam się spodoba ten film. Więc to było tyle i do zobaczenia w kolejnych nagraniach z rysunkowych oraz takich klasycznych. Możecie dać suba, jeśli chcecie, żeby nie przegapić kolejnych premier na Kultura na Trzepaku i na Justa Animuje.